Wędkarza!
No to jedziemy z tym dniem. Siemano wędkarskie świry. Wczorajsze wyjście na żwirownię, tak jak mówiłem, było tylko kontrolne. Dzisiaj już planowo noteć. Tak zresztą miało być i wczoraj, w tym awaryjnym planie, bo pierwotnie to miały być pstrągi. Dobra, chuj, nieważne. Dzisiaj noteć, też kontrolnie, ale tutaj już się spodziewałem, że coś delikatnie będzie się działo i wprawdzie szału nie ma, ale przynajmniej coś z wody wyjeżdża. Lepsze drobne okonie niż nic, nie ma grubych i nie ma jazi i nie ma kleni, to trzeba się zadowolić tym, co jest. Na to się nastawiłem i to dzisiaj skutecznie realizuję, w miarę skutecznie. Znowu na jedną przynętę, znowu na jedną technikę. Tą samą przynętę zresztą, na którą łowiłem tu okonie poprzednio, w marcu. A powiem wam, że anemia w chuj i chyba jest tak trochę jak mówi kurwa prezes Teodor,
Żeby ryba w ogóle wzięła, to musi być na żerowaniu. Ryba wtedy bierze.
bo inaczej to nie ma szans, a że jest na żerowaniu w bardzo niewielkiej ilości miejsc i na takim kurwa smajgo słabym żerowaniu, bo to ledwo się za tylną kotwicę zahacza, no to męczarnia jest przeokrutna. No ale kurwa jest, ale jest, coś się dzieje. No ale w dalszym ciągu kurwa, jak chcecie iść na szczupaka, to nie widzę tego za bardzo. Żaby do wody napierdalają, a szczupaków tak jak nie było tam, na żwirowni, tak i nie widać na noteci. Żaden drobny szczupaczek też się nie przywiesza, nie ucieka nawet spod trzcin, płosze tylko żaby i zaskrońce ewentualnie, więc optymizmem was nie zarażę przed pierwszym maja. Bo siebie nie muszę, bo to pierdolę, tak jak już mówiłem, kurwa, ile mogę się powtarzać. W sumie mogę dużo. Wszystko ten na tym kanale jest na jednym patencie i się non stop powtarzam, kurwa, z jebaniem P Z W, narzekaniem na, kurwa, chujowy rybostan. Ale co zrobić, takie jest, kurwa, wędkarstwo. I taka jest formuła i nie ma co jej zmieniać. Jedyny taki plus, czy w sumie nie wiem czy plus, po zimie to może i plus, że się robi ciepło i zaczynam cienia szukać. Kurtkę musiałem zdjąć, bo już się zaczynałem w niej gotować. Teraz się jeszcze, kurwa, będę opalał, bo już widzę, że łapa taka troszeczkę czerwona, ryj pewnie też. Zdejmę okulary. Nie, nie będzie pewnie jeszcze widać. Chociaż może. Będzie ryj ogorzały, wcale nie odgorzały. Cztery godziny, kurwa. Więcej niż cztery. Pięć. Pięć godzin, pięć ryb. Wprawdzie kilka jeszcze brań, kilka jeszcze wyjść, ale... A takich anemicznych, kurwa, i nie było jak ciąć tego. Najbardziej to się gimnastykuje, żeby jedynego skutecznego woblera odzyskiwać, bo już, kurwa, był na drzewie, w kilku zaczepach, stracił jeden grot w kotwicy, ale na razie mu to nie przeszkadza i dalej się tam coś czepia. Na szczęście stracił w kotwicy brzusznej, a czepiają się wszystko za kotwicę tylnią, więc jebać to. Nie będę nad, nad wodą, kurwa, ściągał kotwicy z innego woblera i wymieniał, bo mi się nie chce. Należę do tych, którzy nie dbają za bardzo o szczegóły, chociaż szkoła mówi inaczej, że szczegóły są najważniejsze. No i są, no bo przez to można stracić rybę, wiadomo. Ale nie chce mi się, kurwa, pierdolę. Póki żrę, czy żrę, póki jakieś tam mini efekty są, to nie będę się rozdrabniał, bo i pochuj.
No, wyszedł pierwszy okonek przed chwilą. Może jednak coś. Dobra, spróbuję znowu to samo co ostatnio. Tego samego, tą samą metodą. Biało-niebieski again. Kolor jest ok. Spróbujmy właśnie taką pracą jak ostatnio mu zajebać. Może się coś otworzy. Kurwa, wróciła nadzieja. Przyszedłem na okonie, więc mogą być kurwa nawet małe. To jeszcze nie jest okres, że jestem wygłodzony. Nie wiadomo jak. Jest. Znów się zawiesił tak właśnie jak i ostatnio. Może, może, może. Może, może, może. To już kurwa. Ty, cyranki to były, o kurwa. Cyranki to nie widziałem, o Jezus. Od chuja czasu. To też spoko, lubię ptactwo obserwować. Kurwa. Jest. Malizna, ale jest. Kurwa mać. To jak za trzy groty zajebał. Płyń po morzach i oceanach i przyjdź ze starym. Jest. Ale znów bardzo delikatne branie. Wszystkie są zapięte za ostatnią kotwicę. Czy wszystkie? Wszystkie trzy do tej pory. Za ostatnią kotwicę zapięte. Te brania kurwa naprawdę anemiczne. W chuj, stój mnie tu. Strasznie anemiczne. Maluszki, ale biorą. Maluszki, ale biorą. Zaczęły przynajmniej. Tak jak mówi Teodor, kurwa. Ryba musi być na żerowaniu. Chyba tutaj akurat jest. Chociaż delikatnie. A i ten był kurwa troszeczkę większy. Minimalnie, niedużo. Ale troszkę większy był. Jeszcze jeden. Mhm, ten za oko, kurwa. Ale przeżyje.
Mało chodziłem na ryby w kwietniu, bo jakoś tak nie było okazji. Specjalnie czasem nie dysponowałem na wędkarstwo. No i muszę przyznać, że kurwa taki miesiąc przerwy z jakimiś drobnymi epizodami i forma chujowa fizyczna, bo kurwa, że ryby nie biorą, to tam inna sprawa, ale, ale wyjebany jestem z kapci. sześć godzin machania i ultralightem. I kurwa mam dosyć. Najchętniej bym taksę wziął do chaty. No ale z pola to sobie mogę kurwa brać, nie? O ja jebie. No nic, zawijam i spierdalam. Na szczęście piwo jakieś w lodówce, kurwa, na regenerację czeka, więc do jutra na pewno będę żył.